No cześć, z tej strony Mikaty. Będzie to druga część filmu o tym, jak szukam mobów w Minecrafcie. A gramy w Robloxa. Tak, gramy w Robloxa, no ale szukam mobów z Minecrafta. Ktoś coś rozumie, ktoś coś wie. Nikt? Nikt się nie przyznaje? No dobra, okej. No to tutaj znalazłem Spooky Blaze'a. Okej. Niechaj będzie, szukamy dalej, szukamy dalej, szukamy dalej. Tutaj jakieś, <laughs> o, chyba złoto, chyba rudy złota, ale okej, dobra, niech będzie. Ja wam standardowo przypominam o subskrybowaniu kanału, o łapkach w górę, o komentarzach, sugestiach, co tam tylko uważacie, że możecie mnie zaskoczyć czymś, to jak najbardziej będzie to spoko. O, Mad Scientist Villager, czyli szalony naukowiec, no villager, no to co, no mieszkaniec wioski, tak, no. Wieśniak tak zwany, ale mieszkaniec wioski będzie lepszym tutaj określeniem. No w końcu szalony naukowiec, to mieszkaniec wioski będzie spoko, ale dobra, już nie brnijmy dalej w ten temat. Wchodzimy po schodach do góry i tutaj ciśniemy, co mamy? Jest Ghost Villager. No duch, no po prostu duch, mamy ducha, szukamy dalej. Mamy łóżko, tutaj mamy jakieś ciasteczko, tam mieliśmy stół rzemieślniczy bodajże, jeżeli dobrze widziałem, i jest spoko, jest naprawdę spoko. Tak jak powiedziałem, druga część filmu, który jakiś czas temu nakręciłem. Może tym <laughs> razem będzie większa oglądalność, a może nie, okej. Ale po prostu to lubię, więc tam się za bardzo nie przejmuję, czy tam ktoś mnie ogląda, nie ogląda, bla, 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 bla. No ale jest okej. Najważniejsze, żeby ludziom się podobało. A co to Fallen Kingdom Herobrine? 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 Nie wiem, ale Fallen Kingdom to upadłe królestwo. Okej, dobra. Kingdom królestwo, Fallen upadły, upadać, fall, Fallen upadły. Zapamiętajcie sobie, może kiedyś to słowo wam się przyda. Standardowo mój kod chodzi. Tup, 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 tup. No tu już byłem. No znalezione. Co ja tu robię? Na dół. Na dół. Na dół. Na dół. Chodź na dół. No, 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 no. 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 Gdzie mi tu? No nie ma, widzisz, że nic nie ma. Gdzie łazisz? Gdzie łazisz? Położyć się chcesz. Aha, chcesz pooglądać widoki przez okno. Okej, spoko, dobra. Jestem jak najbardziej za, <laughs> a nawet przeciw. O, to jakiś ktoś tutaj jest, jakiś Artem, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. No siema, co u ciebie słychać? A szukamy sobie mobów, szukamy razem, no to chodź, to idziemy. Czy nie idziemy?
No idźże. No, tu są schody. No, o, fajnie. I na dół, i na dół, i na dół, i na dół. Szukaj, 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 szukaj. Co, nie widziałeś? Coś tam było? Czy nie było? Nieważne. Coś tam było. Nie, nie było? To było czy nie było? Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. Chowamy się po... O, pszczoła. No okej, znalazłem pszczołę. Jest fajnie. Pszczoła musi być. O, co to? Krowa Milka. Krowa Milka, owca. No dobra, okej, no dobra, niech będzie. Krowa Milka. Dobrze, niech będzie krowa Milka. Lubicie Milkę? Ja lubię osobiście. <laughs> No to znaleźliśmy krowę Milkę biało-fioletową. Okej, okej, niech będzie. Idziemy dalej, ciśniemy dalej, teleportacja, dobra. Jesteśmy gdzie indziej. Jakiś tam... Ło. Wow. O, no to fajne było. Okej, szukamy dalej. Jesteśmy tutaj w jakiejś tam krainie, ja tam w Minecrafta zbyt dużo nie gram, więc nawet wam nie powiem, jak to się nazywa. Tutaj trzeba pewnie jakiś kod wklepać, żeby coś tam uzyskać, ale tam nie będziemy sobie jakimiś zbędnymi kodami zaprzątać głowy. Po prostu sobie poszukamy, popatrzymy. O, wysoka wieża. Dobra, idziemy na wieżę. Ciekawe, co się stanie, jak z niej spadnę. A może nie spadnę. Indeks przedmiotów. O, perła Ender. Aha, perła... O, ho, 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 ho. Myślisz, że ja to znajdę. Myślicie, że to znajdę? No dobra, no ale chociażby spróbuję. Chociażby spróbuję drabiną do góry podejść i zobaczymy, co ta uwaga. Uwaga, końcówki skrzyń, coś tam. No dobra, no to podejrzewam, że za pierwszym razem tego obby ja nie przejdę. <laughs> Ojej. Nie, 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 nie. Widzę, że trochę trzeba będzie się natrudzić, żeby tam dojść, ale no dobra, no spróbujmy. No generalnie nie jestem za tym. No dobra, no dobra. No spróbujmy już, okej. Sklep ze zwierzętami, śluza, kot, śluza, naprawdę. Dobra, okej, nieważne. Próbujemy dalej, skaczemy po blokach, skaczemy, uuu, ale mi się udało, widzieliście? Ja widziałem. Dobra, skaczę tam, a jest, no nie, dobra, to nie będzie proste. Nie będzie to proste, ale będę próbował. Wam standardowo przypomnę o subskrybowaniu kanału, o łapkach w górę, o komentarzach. Jak najbardziej wam o tym przypominam. A może mielibyście pomysł, żebym jakąś inną grę nagrywał?
Jakąś taką, powiedzmy, że... Którą byście chcieli? No nie wiem, tam Fortnite, od biedy Minecrafta mogę coś tam, może jakieś retro gry, nie wiem, ostatnio jakiś czas temu Metal Sluga nagrywałem, no też było fajnie, ale dobra, nieważne, idziemy tutaj w inne miejsce, może tu będzie łatwiej, może tutaj to będzie, bo... Oj, oj, nie? Aha, okej, dobra, są czarne bloki, tak ciemne, że nawet nie zauważyłem. Dobra, przeszliśmy. Ender Dragon. No proszę, widzieliście to? Ja widziałem. Super. Coś tam się udało znaleźć. Dobra, czyli generalnie trzeba to poprzechodzić, żeby coś tam znaleźć. Ender Dragon, no petarda, no żyć nie umierać. Okej, dobra, no tak to można grać. Jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Drabinka tup, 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 tup do góry. No ciekawe, co tu będzie, czy w ogóle to przejdę. A, chyba tu byłem. To jest chyba to, co byłem. No dobra, no spróbujmy raz jeszcze. Nie będzie to proste. Wręcz wcale, wręcz będzie, to powiem wam szczerze, że będzie to dosyć trudne, ale no ale trzeba próbować, bo kto nie próbuje, ten nie pije szampana. Nie no, ten nic nie ma. Dobra, okej. Okej, okej, okej. Skup się, skup się, skup się. Dobra, no. No spróbuję raz jeszcze. Wy jak najbardziej też próbujcie, bo podejrzewam, że jest coś tam naprawdę fajnego. Pewnie ta czarna perła tam będzie. Albo i nie. <laughs> Abym się wkurzył, jakby ktoś to przeszedł, się namęczył tak godziny, dwie, próbował i się w końcu udało, a tam by nic nie było. Ja, widzieliście to? Widzieliście to? Na ostatnim spadłem. Na ostatnim spadłem. I dlaczego? No ale dobra, no spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Dobrze, że tutaj nie ma paska HP, bo podejrzewam już <laughs> dawno bym zaczynał z jakiejś tam początkowej lokalizacji. O! No, to by było na tyle. Standardowo przypominam o subskrybowaniu kanału, przypominam o łapkach w górę, przypominam o jakichś tam sugestiach, co byście chcieli, żebym robił inaczej, co robię dobrze. Może chcielibyście, żebym jakimś żartem czasem zarzucił, typu przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Nie wiem, okej, na razie.